Czy wiedzieliście, że jeden z najczęstszych codziennych nawyków u mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia działa jak cichy truciciel dla hormonów i osłabia waszą sprawność seksualną? Jest to coś tak zwyczajnego, że wielu pacjentów nawet nie podejrzewa jego wpływu na testosteron i krążenie w prąciu. Nazywam się doktor Marek Lewandowski, urolog z ponad dwudziestopięcioletnim doświadczeniem, który od lat pomaga mężczyznom odzyskać witalność i poczucie męskości bez sięgania od razu po leki. Dziś pokażę wam, jak ten niepozorny nawyk niszczy równowagę hormonalną i co możecie zrobić, aby go zastąpić prostymi, zdrowszymi zachowaniami. Pierwszym nawykiem, który stopniowo niszczy równowagę hormonalną u mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia, jest nadmiar cukru dodawanego do codziennych napojów, przede wszystkim do kawy i herbaty. Wydaje się to drobiazgiem. Dwie czy trzy łyżeczki cukru, które wsypujemy niemal odruchowo. Ale właśnie ten pozornie niewinny gest powtarzany codziennie przez lata prowadzi do poważnych zmian metabolicznych i hormonalnych. Biologiczny mechanizm jest prosty. Gwałtowne skoki poziomu glukozy we krwi zmuszają trzustkę do intensywnego wydzielania insuliny. Jeśli sytuacja ta powtarza się regularnie, komórki stopniowo tracą wrażliwość na insulinę. To zjawisko nazywamy insulinoopornością i jest ono jednym z głównych czynników, które osłabiają produkcję testosteronu w jądrach. Dodatkowo nadmiar glukozy sprzyja przewlekłemu stanowi zapalnemu w organizmie, a ten jeszcze mocniej zaburza pracę osi podwzgórze przysadka gonady. Jakie są skutki odczuwalne na co dzień? Mężczyźni często zauważają, że rano brakuje im energii, mimo że wypijają kawę. Czują się ociężali, mają problemy z koncentracją, a wieczorem pojawia się osłabione libido. Z czasem pojawia się też przyrost tkanki tłuszczowej w okolicy brzucha. A tkanka tłuszczowa to aktywny narząd hormonalny, który przekształca testosteron w estrogen, jeszcze bardziej pogłębiając problem. To błędne koło, które zaczyna się od kilku kostek cukru wsypanych do kubka. Rozwiązanie jest proste, ale wymaga konsekwencji. Pierwszym krokiem jest stopniowe zmniejszanie ilości cukru. Jeśli ktoś używa trzech łyżeczek, warto przejść do dwóch, potem do jednej, aż w końcu do całkowitej rezygnacji. Smak kawy czy herbaty po kilku tygodniach zaczyna być odbierany inaczej. Kubki smakowe adaptują się i coraz wyraźniej odczuwamy naturalny aromat napoju. Alternatywą może być dodanie przypraw o działaniu stabilizującym poziom cukru, jak cynamon czy kardamon. Badania pokazują, że regularne spożywanie cynamonu poprawia wrażliwość insulinową i wspiera naturalną produkcję testosteronu. Przykład z mojej praktyki: pan Andrzej, sześćdziesięcioczteroletni emeryt z Gdańska, zgłosił się do mnie z dolegliwościami typowymi dla spadku hormonów, zmęczeniem, brakiem energii seksualnej i nadwagą.
Po szczegółowym wywiadzie okazało się, że od ponad trzydziestu lat zaczyna każdy dzień trzema dużymi kawami, każda z dwiema łyżeczkami cukru. Zaproponowałem mu stopniowe ograniczenie cukru oraz zastąpienie go cynamonem. Po dwóch miesiącach pan Andrzej nie tylko schudł trzy kilogramy bez większych wyrzeczeń, ale też zauważył poprawę porannej energii i powrót spontanicznych erekcji, których brakowało mu od lat. Nie była to a, magiczna tabletka, lecz świadome wyeliminowanie nawyku, który latami podkopywał jego równowagę hormonalną. Ten przykład pokazuje, że czasem wystarczy drobna zmiana, aby odblokować procesy biologiczne, które natura zaprogramowała w naszych organizmach. Zrezygnowanie z nadmiaru cukru to nie tylko krok w stronę lepszej sylwetki czy stabilnego poziomu energii, ale przede wszystkim ochrona przed dalszym spadkiem testosteronu i utratą męskiej sprawności. Drugim nawykiem, który wielu mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia traktuje jako coś oczywistego, jest codzienne sięganie po białe pieczywo i słodkie bułki w ramach śniadania lub kolacji. Dla wielu to smak dzieciństwa, coś, co daje poczucie sytości i komfortu. Niestety, z punktu widzenia biologii, ten wybór działa przeciwko równowadze hormonalnej i zdrowiu seksualnemu. Mechanizm jest bardzo podobny do tego, co opisywałem. W przypadku nadmiaru cukru produkty z białej mąki mają bardzo wysoki indeks glikemiczny. To oznacza, że szybko podnoszą poziom cukru we krwi, a następnie prowadzą do jego gwałtownego spadku. Organizm odpowiada wahanami insuliny, a te rozregulowują całą gospodarkę hormonalną, szczególnie produkcję testosteronu i kortyzolu. Wysoki poziom insuliny i częste spadki glukozy to sygnał stresu metabolicznego dla organizmu. Nadnercza produkują więcej kortyzolu, który z kolei hamuje wytwarzanie testosteronu w jądrach. Objawy tego procesu są bardzo wyraźne. Mężczyźni zauważają brak stabilnej energii w ciągu dnia, problemy z koncentracją, ospałość po posiłku. Z czasem pojawia się także charakterystyczny brzuszek, odkładanie się tkanki tłuszczowej i spadek libido. Co więcej, białe pieczywo jest ubogie w błonnik i minerały takie jak cynk czy magnez, które są absolutnie niezbędne do prawidłowej produkcji hormonów płciowych i jakości nasienia. Można więc powiedzieć, że jedząc codziennie białe bułki dostarczamy organizmowi pustych kalorii, a jednocześnie pozbawiamy go składników kluczowych dla męskiej siły. Jak można to zmienić w praktyce? Najprostszy krok to stopniowe zastępowanie białego pieczywa produktami pełnoziarnistymi. Chleb żytni na zakwasie pełnoziarniste, pieczywo orkiszowe czy owsianka bogata w błonnik działają zupełnie inaczej. Powoli uwalniają energię, stabilizują poziom cukru we krwi i wspierają równowagę hormonalną. Dodatkowo pełne ziarna zawierają cynk, który w literaturze medycznej określa się jako minerał testosteronu. To właśnie cynk wspiera proces spermatogenezy i poprawia jakość nasienia. Przykład kliniczny: pan Tadeusz. sześćdziesiąt siedem lat, od lat jadł codziennie rano białe bułki z dżemem. Skarżył się na chroniczne zmęczenie i spadek zainteresowania współżyciem.
Zasugerowałem mu, aby spróbował zamienić swoje śniadanie na owsiankę z orzechami i nasionami, a wieczorem, zamiast białego chleba, wybierał kromkę pełnoziarnistego żytniego pieczywa z twarogiem. Po trzech miesiącach tej zmiany wyniki badań laboratoryjnych wykazały wzrost poziomu testosteronu całkowitego o osiem, a pacjent sam przyznał, że C S wreszcie czuje się bardziej męski i silniejszy. Ten przykład pokazuje, że nie trzeba wielkich rewolucji ani kosztownych suplementów. Wystarczy świadomy wybór pieczywa i unikanie codziennego sięgania po wysoko przetworzone produkty, aby stopniowo odbudować naturalną równowagę hormonalną. Drobna korekta w jadłospisie staje się inwestycją w energię, witalność i sprawność seksualną, która daje realne, odczuwalne efekty już po kilku tygodniach. Trzecim nawykiem, który w cichy sposób niszczy męskie hormony i osłabia sprawność seksualną, jest długotrwałe siedzenie po posiłku. Wielu mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia ma zwyczaj, że po obiedzie czy kolacji siadają w fotelu, włączają telewizor lub gazetę i spędzają w tej pozycji dwie trzy godziny. Wydaje się to niewinne, wręcz naturalne, ale z perspektywy fizjologii taka bezczynność działa destrukcyjnie na krążenie i gospodarkę hormonalną. Kiedy siedzimy długo, mięśnie nóg i pośladków pozostają nieaktywne, a to właśnie one są największym magazynem glukozy w organizmie. Brak pracy mięśni oznacza gorsze wykorzystanie cukru, a tym samym silniejsze skoki insuliny. To pogłębia insulinooporność i prowadzi do obniżenia poziomu testosteronu. Co więcej, długotrwałe siedzenie ogranicza przepływ krwi w dolnej części ciała. A przecież zdrowe ukrwienie jest podstawą erekcji. Jeśli krew krąży wolniej, tkanki prącia otrzymują mniej tlenu i składników odżywczych, co w praktyce oznacza słabszą i mniej trwałą erekcję. Na poziomie odczuwalnym dla pacjenta skutki są bardzo typowe. Ospałość po jedzeniu, uczucie ciężkości w nogach, mniejsza ochota na aktywność i brak spontanicznych reakcji seksualnych. Niektórzy pacjenci zauważają także obrzęki w okolicy kostek czy bóle krzyża. To sygnał, że krążenie żylne i limfatyczne jest zaburzone. Regularne siedzenie po posiłkach wzmacnia też stan zapalny niskiego stopnia w organizmie, co dodatkowo tłumi produkcję hormonów płciowych. Jak można temu przeciwdziałać? Najprostszy krok to wprowadzenie krótkiego spaceru po każdym głównym posiłku. Nie chodzi o intensywny trening, ale o dziesięć piętnaście minut spokojnego marszu, który pobudza mięśnie nóg i poprawia krążenie. Badania opublikowane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w czasopiśmie Diabetologia wykazały, że u osób starszych już dziesięć minut chodzenia po posiłku znacząco obniża poziom cukru we krwi i poprawia insulinowrażliwość. To bezpośrednio przekłada się na stabilniejszy poziom testosteronu i lepszą sprawność seksualną. Dodatkowo można wprowadzić proste ćwiczenia w domu. Kilka przysiadów przy krześle, unoszenie pięt czy napinanie pośladków w pozycji stojącej. Te mikroruchy poprawiają przepływ krwi w miednicy i działają jak naturalna gimnastyka dla układu krążenia.
Przykład z mojej praktyki: pan Kazimierz, siedemdziesięcioletni emeryt z Krakowa, przyznał, że jego codzienny rytuał po obiedzie polegał na dwóch godzinach siedzenia w fotelu i oglądaniu wiadomości. Skarżył się na brak energii, słabe erekcje i uczucie ciężkości w nogach. Wprowadziłem prostą zasadę: piętnaście minut spaceru po każdym posiłku. Po sześciu tygodniach pan Kazimierz zgłosił, że nie tylko stracił dwa kilogramy, ale przede wszystkim odzyskał poranne erekcje i zauważył, że ma więcej siły w ciągu dnia. Sam stwierdził: to jakbym uruchomił w ciele ukryty przycisk. Ten przykład pokazuje, że nie chodzi o wielkie zmiany czy wyczerpujące treningi. Już krótkie przerwanie siedzącego trybu życia po jedzeniu działa jak naturalny regulator hormonów i krążenia. To prosta, darmowa strategia, którą każdy mężczyzna po sześćdziesiątym roku życia może zastosować od razu, aby przywrócić sobie witalność i sprawność seksualną. Czwartym nawykiem, który w znaczący sposób podkopuje równowagę hormonalną u mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia, jest regularne sięganie po alkohol wieczorem. Dla wielu pacjentów lampka wina, kufel piwa czy kieliszek mocniejszego trunku to rytuał dnia. Sposób na rozluźnienie po kolacji, poprawę nastroju czy łatwiejsze zasypianie. Niestety to, co wydaje się niewinnym relaksem z perspektywy medycznej, działa jak cichy sabotażysta męskich hormonów i sprawności seksualnej. Alkohol wpływa na oś podwzgórze przysadka jądra, czyli centralny układ regulujący produkcję testosteronu. Już niewielkie ilości powtarzane codziennie zmniejszają wydzielanie hormonu luteinizującego L H, który stymuluje jądra do wytwarzania testosteronu. W efekcie poziom męskiego hormonu stopniowo spada, co odbija się na libido energii i jakości erekcji. Dodatkowo alkohol zaburza fazę snu głębokiego, w której taj organizm produkuje najwięcej hormonu wzrostu i testosteronu. Zamiast regeneracji mamy więc płytki, nieefektywny sen i jeszcze silniejsze zmęczenie następnego dnia. Na poziomie praktycznym pacjent odczuwa to jako brak energii. Rano problemy z koncentracją, częste budzenie się w nocy i wyraźny spadek zainteresowania intymnością. Wątroba, która musi metabolizować alkohol, jest obciążona i produkuje więcej enzymów rozkładających hormony, przez co testosteron szybciej znika z krwiobiegu. Co więcej, alkohol nasila odkładanie się tkanki tłuszczowej w okolicach brzucha, a ta tkanka, jak już wspominałem, przekształca testosteron w estrogen. To błędne koło, które prowadzi do jeszcze głębszego osłabienia męskich hormonów. Jak można temu zaradzić? Nie chodzi o całkowitą abstynencję, lecz o świadome ograniczenie. Zalecam pacjentom, aby alkohol traktowali jak okazjonalny dodatek, a nie codzienny rytuał. Najprostszym krokiem jest zastąpienie wieczornego piwa czy wina filiżanką naparu ziołowego. Melisa, rumianek czy napar z lipy pomagają się wyciszyć, a jednocześnie nie obciążają wątroby ani gospodarki hormonalnej. W literaturze medycznej wielokrotnie podkreślano, że redukcja alkoholu poprawia jakość snu, a po kilku tygodniach widać wyraźny wzrost poziomu testosteronu.
Przykład kliniczny. Pan Józef, sześćdziesiąt sześć lat, przez lata miał zwyczaj wypijać codziennie wieczorem dwie lampki czerwonego wina. Zgłosił się z problemami ze snem i osłabionym libido. Wprowadziliśmy prostą zasadę: w tygodniu całkowita rezygnacja z alkoholu, a kieliszek wina tylko w weekend. Dodatkowo zaleciłem mu napar z melisy wieczorem. Już po sześciu tygodniach pan Józef zauważył, że śpi głębiej, ma więcej energii rano i odzyskał naturalną ochotę na intymność. Badania kontrolne potwierdziły poziom testosteronu całkowitego wzrósł o piętnaście procent, a wyniki wątrobowe uległy poprawie. Ten przykład pokazuje, że nie trzeba skomplikowanych terapii, by odzyskać równowagę hormonalną. Czasem wystarczy świadome ograniczenie alkoholu, aby organizm odzyskał naturalne mechanizmy regeneracji i produkcji testosteronu. To niewielka zmiana w wieczornym rytuale, która daje ogromne efekty w codziennym samopoczuciu, sile i sprawności seksualnej mężczyzny po sześćdziesiątym roku życia. Jak widzicie, nie wiek sam w sobie odbiera wam siłę i męskość, lecz codzienne nawyki, które przez lata stopniowo podkopują równowagę hormonalną. Nadmiar cukru, białe pieczywo, długie siedzenie po posiłkach i wieczorne picie alkoholu to cztery pozornie niewinne przyzwyczajenia, które razem działają jak hamulec dla testosteronu i naturalnej sprawności seksualnej. Zmiana każdego z nich to nie wyścig do młodości, ale powrót do tego, co w was wciąż żywe, do energii, do stabilności emocjonalnej, do poczucia męskości i do więzi z partnerką. To małe kroki. Jedna łyżeczka cukru, mniej kromka pełnoziarnistego chleba zamiast białej bułki. dziesięć minut spaceru po posiłku, filiżanka ziołowego naparu zamiast alkoholu, a razem tworzą drogę, która prowadzi do odzyskania kontroli nad własnym ciałem. Każdy z tych wyborów to inwestycja w waszą witalność i w to, by czuć się sobą każdego dnia. Jeśli to, co powiedziałem, było dla was cenne, zostawcie w komentarzu cyfrę jeden, abym wiedział, że te treści trafiają w wasze potrzeby. Podzielcie się tym filmem z bratem, ojcem czy przyjacielem. Być może oni również zmagają się z tymi samymi problemami, ale jeszcze nie znaleźli prostego rozwiązania. A jeśli chcecie regularnie otrzymywać kolejne porady przygotowane specjalnie dla mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia, zasubskrybujcie kanał Zdrowe Życie. Pamiętajcie, nie chodzi o cofanie czasu, lecz o to, by świadomie pisać nowy rozdział z energią, równowagą i spokojem, na jakie w pełni zasługujecie.